Cześć, bardzo miło być z wami po raz kolejny. Przychodzimy do was ze znakiem tęczy. Ależ dziwny jest świat, w którym żyjemy, że ten znak dzisiaj znaczy coś zupełnie innego.
Mhm. Mhm.
Ale będziemy zastanawiać się nad tekstami, które mówią o jego pierwotnym znaczeniu, bo tęcza jest piękna.
Czytamy Księgę Rodzaju, rozdział 9, od wersetu 1. I pobłogosławił Bóg Noego i synów jego i powiedział do nich: rozradzajcie się i rozmnażajcie i napełniajcie ziemię, a bojaźń i lęk przed wami niech padnie na wszystkie zwierzęta ziemi, na wszelkie ptactwo niebios, na wszystko, co się rusza na ziemi i na wszystkie ryby morskie. Wszystko to oddane jest w ręce wasze. Wszystko, co się rusza i żyje, niech wam służy za pokarm. Tak jak zielone jarzyny, daję wam wszystko. Lecz nie będziecie jedli mięsa z duszą jego, to jest z krwią jego. Będę też żądał krwi waszej, to jest dusz waszych. Będę jej żądał od każdego zwierzęcia, a od człowieka będę żądał duszy człowieka za życie brata jego. Kto przelewa krew człowieka, tego krew przez człowieka będzie przelana, bo na obraz Boży uczynił człowieka. Wy zaś rozradzajcie się i rozmnażajcie. Niech zaroi się od was ziemia i niech was będzie dużo na niej. Nadto rzekł Bóg do Noego i do jego synów, którzy byli z nim, mówiąc: oto ja ustanawiam przymierze moje z wami i z potomstwem waszym po was, i z wszelkimi istotami żyjącymi, które są z wami, z ptactwem, z bydłem i z wszystkimi dzikimi zwierzętami, które są z wami, z tymi wszystkimi, które wyszły z arki wraz z wszystkimi zwierzętami ziemi. I ustanawiam przymierze moje z wami, że już nigdy nie zostanie wytępione żadne ciało wodami potopu i że już nigdy nie będzie potopu, który by zniszczył ziemię. Potem rzekł Bóg: to będzie znakiem przymierza, które ja ustanawiam między mną a między wami i między każdą istotą żyjącą, która jest z wami po wieczne czasy. Łuk mój kładę na obłoku, aby był znakiem przymierza między mną a ziemią.
Ja może trochę od końca, ale ta tęcza, nie? To jest dla mnie w takiej perspektywie początków to jest taki obraz, że Bóg troszczy się o ludzi, żeby się nie bali.
Aha.
Nie? Bo gdy ma padać deszcz, no to jest naturalne, że w ich głowie pojawi się myśl, jakby znowu?
Tak.
A Bóg mówi spokojnie, jakby ja daję łuk.
Aha.
I bardzo mi się podoba to, że Bóg stworzył prawo, które sprawia, że gdy słońce świeci i pada deszcz, to wtedy pojawia się tęcza i ona do dzisiaj jest na tyle niezwykła i na tyle rzadka i tak piękna, że kiedy my orientujemy się, nie, że słońce świeci i pada deszcz, to jednak wyglądamy przez to okno, nie?
Aha. Tak.
Czy tak, nie?
Zaraz powiem, patrz, zobacz, zobacz, nie? No.
I to jest, a jak jeszcze jest podwójna tęcza, nie? To o, to jest piękne. Bo Bóg stworzył to jako znak, który ma nam przypominać o swojej dobroci, że On uratował ludzi i też, że nigdy więcej w taki sposób ziemia nie zostanie zniszczona, że nie musimy bać się deszczu.
Co jest jakąś perspektywą, która dla nich była ważna, dla nas jest też ważna. No ale oni chyba byli przede wszystkim na jakimś takim nowym początku.
Mhm. Ale zanim jeszcze do nowego początku, to myślę, że tutaj taka dosyć ważna rzecz, ponieważ widzimy, że okoliczności życia na Ziemi się zmieniają, prawda?
Mhm.
Okoliczności życia na Ziemi się zmieniają, świat już nie wygląda tak, jak wyglądał wcześniej. I można to zobaczyć też, kiedy mówiliśmy, chociaż nie, <laughs> ominęliśmy ten fragment, ale właśnie w Księdze Rodzaju w 3 rozdziale, kiedy ludzie zgrzeszyli i ziemia była przeklęta, to można zobaczyć, że warunki życia na ziemi też się zmieniły. Tam zaczęły wyrastać te ciernie, osty. I wtedy, to jest ciekawe, Bóg poszerzył dietę człowieka o to, że mógł spożywać też te plony ziemi, w sensie warzywa, zboża, że miał pracować właśnie na tej poli, na polu i miał się tym żywić. I jakby Bóg właśnie dostosował dietę do tych nowych warunków na ziemi. I tutaj znowu warunki życia na ziemi się zmieniają i Bóg też dostosowuje właśnie dietę do tych okoliczności. I ten element można by jeszcze widzieć w innych fragmentach właśnie Biblii później, ale wiesz, ja też się tak zastanawiam, że dzisiaj generalnie też warunki życia na ziemi się zmieniły niż były w 100 lat temu, czy nawet później, tak jak żyli nasi rodzice. I jakby to mi pokazuje, że generalnie naszym zadaniem jest to, że w danych okolicznościach, w danych warunkach powinniśmy wybierać no, taką dietę, prawda, która jest najlepsza dla nas, nie? Bo te fragmenty jakby też pokazują, że Bóg jest po prostu zainteresowany nie? Też, nie? Czym się żywimy i żebyśmy wybierali to, co najlepsze w danych warunkach.
Wybierać to, co jest zdrowsze, niż to, co jest gorsze, nie?
<laughs> Ale po prostu, ale myśl złota.
<laughs> Ale tak.
<laughs>
<laughs> Ale mi się podoba to też w kontekście zwierząt, bo tutaj jest informacja o tym, że można będzie jeść zwierzęta czyste. Mi się bardzo to podoba, może dlatego, że jakoś tak do zwierząt jestem przywiązany, że Bóg dał strach i te zwierzęta się boją, nie?
Aha.
Bo no wtedy uciekają, wtedy mają szansę jakoś funkcjonować. Biorąc pod uwagę może nie tyle Noego, bo rozumiem, że w nim istniał rozsądek, bo był człowiekiem sprawiedliwym, ale myśląc o tym, jak bardzo niegodziwi później stają się ludzie, myślę, że to jest ratunek po prostu dla <laughs> istnień żyjących, dla zwierząt, że one mogą się bać.
Mhm. Mm.
Nie?
Wiesz, no ja nawet kiedy miałem okazję nieraz przypatrywać się dzieciom, to widzę, że Nieraz dziecko, takie niewinne, ale potrafi męczyć ptaka na przykład, nie? Więc, no właśnie, więc dobrze, że to jest, nie?
Lubię ten optymizm, gdy mówisz dziecko takie niewinne. <laughs> Ale ty masz dzieci, ja nie, więc wiesz więcej. Natomiast ja też, przepraszam, jeszcze moment w tym wątku, ja to sobie wyobrażam, że idę do lasu, wiesz, sarny do mnie przychodzą, nie, ptaki siadają mi na ramionach, ale no nie. Więc to ma skutki uboczne, ale to jest dobre. <laughs>
W każdym razie ja bym jeszcze tak na chwilkę wrócił, bo podniosłeś ten wątek nowego początku i kiedy przenosimy się do 6 rozdziału i tutaj wersetu 9, to tam jest taka krótka wzmianka, ten werset się zaczyna: oto dzieje rodu Noego. I chociaż czytaliśmy we wcześniejszych rozdziałach, jaki był ród Noego, prawda, kto był jego, jacy byli jego przodkowie, to jednak można zobaczyć, że Noe zapoczątkował coś nowego.
Zdecydowanie, ale w tym nawet pierwszym wersecie to jest tak dokładnie podane, że on zapoczątkował coś nowego, ale nawet nie tylko on, Bóg też, nie? Przez to, że nastał ten sąd, a w tym pierwszym wersecie jest powiedziane, Bóg mówi do niego i do jego rodziny, rozradzajcie się i rozmnażajcie i napełniajcie całą ziemię.
Mhm.
I to nie jest pierwszy raz, kiedy te słowa spotykamy, nie? To jest po prostu powtórzenie tego, co zostało powiedziane wcześniej do Adama i Ewy.
No tak, tak. Mhm.
I to pokazuje, że historia 9 rozdziału jest jakby nowym początkiem. Nie jest to już tak dobry początek, bo na koniec 8 rozdziału Bóg powiedział, że no cóż, od młodości myśli i serca człowieka są zepsute, ale mimo wszystko to jest ten początek.
Mhm.
A to pokazuje też, że my możemy też zaczynać od nowa rzeczy, nie? Że czasem możemy spojrzeć w przeszłość i powiedzieć, dobrze, było jak było, ale możemy się od tego, na ile się da, bo wiadomo, że to są ograniczenia, ale odciąć i zacząć rzeczy od nowa. Noe i jego rodzina też w związku z okolicznościami musieli zacząć od nowa.
Aha. I to jest też generalnie bardzo częsty, wydaje mi się, motyw Biblii, tak? Nowy Testament mówi o nowych narodzinach, o nowym stworzeniu. Nie kiedyś tam w przyszłości w Królestwie Bożym, ale tu i teraz, prawda? Kiedy zaczynamy życie z Jezusem, to tak naprawdę zaczynamy nowy początek, nową jakby historię. <clears throat> Apostoł Paweł napisał, żeby zapomnieć to, co za nami i żeby właśnie patrzeć na to, co przed nami. Jakby Bóg zachęca nas do tego, żebyśmy razem z Nim mieli nowe życie, rozpoczęli nowe życie.
Ja mam taką perspektywę, że jak na przykład wchodzę w jakieś nowe środowisko,
Mhm.
ja tak miałem z rodziną Honoratki, jak wzięliśmy ślub, to na początku jakoś tak nie mówiłem o tych rzeczach duchowych, a potem z czasem jak tam przyjeżdżaliśmy, to żałowałem, że od razu się tak nie Nie dałem się poznać z tej strony, bo potem było mi trudniej, nie?
Aha. Mhm. Aha.
I potrzebny jest czasem właśnie taki nowy początek, powiedzieć sobie, ej, dobra, nieważne, było jak było, zróbmy to, nie? Tak samo jest ze znajomymi.
Aha.
Gdzieś łapiesz znajomych, idziesz do nowej szkoły, do nowej pracy, dajesz się jakoś poznać, ale nie mówisz o jakichś rzeczach albo nie pokazujesz czegoś i potem żałujesz, że nie dałeś się poznać z takiej strony, nie? Zacznijmy od nowa. Albo jakiś, nie wiem, jakiś grzech nas wiąże i trudno nam się z tego wyrwać, nie?
Mhm.
To są te myśli, które w Nowym Testamencie, jak mówiłeś, są podane. No to zapominając o tym, co za mną, teraz biegnę wytrwale w wyścigu, który jest przede mną i będę się starał funkcjonować tak, jak będzie najlepiej, nie? Bo po co być wiązanym przez przeszłość, jeśli stoi otworem przed nami przyszłość?
No właśnie. Noe nie był niewolnikiem przeszłości, nie był niewolnikiem swoich przodków, ale zdecydował się z Bogiem rozpocząć coś nowego. I ty możesz to zrobić, jeżeli jeszcze nie zrobiłeś. W każdym razie przed nami nowy dzień, przed nami przyszłość, w którą będziemy dzisiaj wkraczać i wkroczmy w tą przyszłość razem z Jezusem.
Tak jest.
Módlmy się. Panie Jezu, dziękujemy Ci za to, że nie jesteśmy skazani na życie bez Ciebie, w jakiejś izolacji od Ciebie, ale że jesteśmy, że mamy możliwość właśnie rozpoczynać swoją historię od tego momentu razem z Tobą, że możemy rozpoczynać ten nowy dzień razem z Tobą. I Boże, chcemy, abyś właśnie Ty nas przeprowadził przez ten dzień, żebyśmy, Boże, mogli odciąć się od swojej przeszłości, jeżeli była zła, żebyśmy, Boże, nie byli niewolnikami tej złej przeszłości. Prosimy, Boże, żebyś przyszedł do naszego życia właśnie z tą wolnością, z tym nowym początkiem, przez imię Chrystusa Pana. Amen.
Amen. Wiecie, czego wam dzisiaj życzymy? Tęczy. Tęczy wam dzisiaj życzymy. Jeśli dzisiaj będziecie mieli jakieś trudne rzeczy do zrobienia, które można zilustrować deszczem, to próbujcie też zobaczyć słońce, bo razem wtedy będzie tęcza. Dobrze mówię? Jakoś tak.
Pięknie, Darku, pięknie.
Widzimy się jutro. Hej.
Cześć.